Czyli ziomeczki. Dobra ziomeczki, sorry, ale mi ktoś wbił do domu i ja sobie to zainstaluję, widzimy się za chwilę. Gramy dzisiaj w Robloxy. Tak się ta aplikacja zgrywa. Dobra, i co chciałem powiedzieć, to jest to, że jestem trochę przeziębiony, więc sorry, że mnie słabo słyszycie lub coś. Ale dobra. Chciałem pozdrowić oczywiście Wiktora, Oliwiera, ich kanał w opisie, jak teraz pod każdym moim filmem. Przynajmniej tak myślę. I tak. Ja sobie to będę zgrywał i widzimy się za chwilę. Mam nadzieję, że wszystko słychać. Ściszę muzykę, żebyście mnie też słyszeli. I dobra, i gramy dalej, nie? Czekajcie, muszę sobie to ustawić tak ładnie. O tak. Dobra, więc ja jestem tą figurką tutaj. I tu chodzi o parkour. Ale co bym teraz tu zrobić, to ja sam nie wiem. Poczekajcie, może skoczę na to. Zablokowałem się, poczekajcie. Hop. Dobra. Czy to jest taki po prostu parkour? Tak sobie zrobiony, żeby przeskakiwać. I to chyba tak jest, bo ja tu nie widzę wyjścia praktycznie. Nie wiem, co to jest w ogóle za parkour, więc nie pytajcie mnie. Da się tu wejść? Nie. Wow. Nie wiem, co mam tu zrobić. No ej. Czekajcie, co my tu mamy? Aha, wow, dygę. Czekajcie. Można się tak odbijać od podłogi fajnie, czekajcie. Spróbuję się przebić przez mur. Patrzcie. Przebiłem się. No i dobra. Czy da się po prostu przez niego przejść? Ja jestem taki głupi. Nie, przebiłem się. Patrzcie, można przez to się przebić i później skakać na swoim, ale chciałam oczywiście zrobić parkour inny, bo na tej ta gra jest bardzo fajna i to jest naprawdę wiele, wiele fajniejszych parkoury od tego. Ale no, że nie było tego, co chciałem, no to mówię, dobra, no to nagram ten już, co mi szkodzi, nie? I nagrałem ten. Wow, digger. Dobra, to tak wygląda, nie wiem, czy wam za dużo mogę gadać. Zobaczymy, to jest drugie font, czyli font to jest chyba, nie wiem, podskakiwanie?
Latanie przez kilka minut. To back. Tak samo odpycham drive. Czyli że jak, nie wiem, się chyba ścigamy, to coś, to można szybciej przyspieszyć. Nie wiem w ogóle, co to są za nazwy, więc nie pytajcie mnie. No, to są tylko jakieś odepchnięcia, że nie jest zbytnio jakieś wow. To jest spoko. Tu jest tylko jeden człowiek na mapie, więc nie wiem. Ja poszukam innej mapy i widzimy się za chwilę i sorry za grafikę. Dobra, ziomeczki, włączam Tornado. Coś tam, coś tam. Nie wiem, co to jest dokładnie, bo nie grałem jeszcze w Tornado, coś tam, nie pamiętam, jak się to nazywało.